Dzień dobry widzowie!
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy robić fit przepisy deserowe.
Dokładnie tak, Olcia przygotowała podobno kilka ciekawych przepisów i, i wydaje mi się, że zrobiła ten odcinek, żeby przekonać mnie, żebym jadł fit desery, a nie zwykłe desery.
Trzy przepisy. Tak, bo ostatnio na moim odcinku przetestowaliśmy z Pawłem fit ciasta i były dobre, smakowały ci.
Były dobre.
Dlatego stwierdziłam, że spróbujemy sobie właśnie jakieś takie wiralowe, tiktokowe przepisy właśnie fit deserów i zobaczymy, czy są smaczne.
Smacznie jest na pewno nacisnąć przycisk subskrybuj, także zasubskrybujcie kanał. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zostawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. I możemy zaczynać. Poprosimy pierwszy deser. Jak w tym jest czekolada.
Ale tego czekolady będzie malutko, malutko. To jest TikTok, który wyśle ma wyświetleń dziewiętnaście milionów. dziewiętnaście milionów.
Wow.
Wow. Tej czekolady będzie naprawdę bardzo mało, więc można użyć trochę czekolady. W ogóle można robić różne wersje tego, z różnymi owocami, z różnymi właśnie czekoladami, z różnymi dodatkami.
Coś ci pomóc, coś robić, bo tak stoję jak taki, nie wiem co robić.
Jakieś naczynie, gdzie można to włożyć i takie naczynie, które można włożyć do zamrażarki. No to, jak można do piekarnika, to można raczej do zamrażarki też wkładać, nie?
No tak, jak najbardziej.
Wkładamy papier. Przynajmniej pani miała papier. I teraz wlewamy tu jogurt grecki.
Cały?
Tak, żeby rozprowadzić tak.
Okej.
Wow. Ale on gęsty.
Jeszcze?
Nie, tyle starczy. Teraz trzeba to tak równomiernie rozprowadzić po całej tej e, naczyniu tym, no.
Misce. Nie damy wam tutaj proporcji jogurtu, no bo jakby musicie go dodać wedle własnego uznania, zależnie od pojemnika, jaki macie, nie?
Dobra, teraz tak. Bierzemy owocki, oczywiście myjemy je. I tutaj można dać truskawki, można dać maliny, można dać borówki. No, to też może.
I co teraz z tymi malinkami?
Może nie jemy ich, myjemy.
Kurde.
Paweł, Paweł. Teraz nakładamy na to owocki.
Po prostu tak rzucam?
Tak, no.
Okej. No dobra, mamy to.
I teraz roztapiamy czekoladę i polewamy lekko to czekoladą.
W mikrofali roztopię, co?
No, możesz roztopić w mikrofali. Możesz zjeść te malinki do końca, jak chcesz.
No, się robi szefowa.
Musiałeś podjeść czekoladę, nie?
Nie podjadłem czekoladę, malinę.
Pokaż. A czemu masz czarne zęby?
Bo nie myłem od tygodnia. <laughs> Dalej nie wiem, co to będzie. Na razie to ja sobie mogę wrzucić owoce do miski, wlać jogurta i zjeść i wyjdzie na to samo.
Nie. No i przynajmniej zmusiłam go, żeby zjadł owocki.
Czekoladę. Ale to się wyrównuje. No tak jest już, no. Wymieszaj łyżką. O.
No i teraz bierzemy czekoladę i ją tak polewamy na to. Dobra, i tyle starczy. Teraz to wrzucamy do zamrażarki i czekamy, aż się zamrozi.
Okej. Tego się nie spodziewałem.
Bo dlatego się pytałam, czy to naczynie żaroodporne może wejść do zamrażarki.
A, nie, nie przemyślałem tego, sorry, jest rano, jakby ja jeszcze nie funkcjonuję dzisiaj. Widzowie, nawet spodni nie założyłem. Jestem w bokserkach.
To przetestujemy sobie w dalszej części odcinka, więc koniecznie oglądajcie do końca.
W sumie na końcu po prostu.
Tak, i teraz zabieramy się za kolejny przepis.
Tak jest.
Ten deser to będzie taki deser w szklance, taki wiesz, ładnie wyglądający.
Okej.
Do niego co prawda były potrzebne truskawki, ale truskawek nie było w sklepie, więc y, zrobimy sobie to z bananem. Też wydaje mi się, że będzie dobre.
Może być ta szklanka, czy chcesz taką bardziej płaską?
Yy, może być taka.
Dobra. A po co tu miski, skoro ma być szklanka?
No to zobaczysz zaraz. Najpierw musimy wymieszać wszystkie warstwy. Więc tak, trzeba pokroić banana.
Daj. W plastry?
Tak, w plasterki, no.
Dobrze. Gdyby każdy owoc kroił się tak łatwo jak banan, to jadłbym banany.
Co? Co? Co?
Czy wyglądam, jakbym miał za mało witamin i żelaza?
<laughs>
Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
To jadłem wszystkie owoce w sensie.
No właśnie bananów nie jesz, to, to, to nie ma sensu, Paweł.
No chodziło mi o to, że banan się łatwo kroi, no po prostu, nieistotne. Ale lepsze jest to, że ja w ogóle myślałem pięć sekund nad tym tekstem. <laughs>
Tą szklankę na razie odkładamy, bo przygotujemy sobie wszystkie warstwy i wtedy włożymy wszystko do szklanki.
Aha. Dobrze.
Dobra, potrzebujemy wagę, bo będziemy tutaj odmierzać.
I jest waga.
Potrzebujemy sto dwadzieścia mililitrów jogurtu greckiego, bo to też będzie na bazie jogurtu. Do tego dodajemy kakao i to jest jedyne kakao ciemne, które dostałam, w sensie takie, które nie jest słodkie, nie?
A Magnetic ma dobre kakao.
Jedną taką pełną, pełną łychę. No super.
No nie spodziewałem się, że to się tak odbije, sorki.
I teraz dodajemy jedną lub dwie łyżeczki miodu.
Miód jest zdrowy. Trzeba dwie dodać.
Można dodać miód albo syrop klonowy, tak było napisane.
O, syrop klonowy byłby ciekawszy.
No i teraz to mieszamy. To będzie jedna warstwa.
To takiej jednolitej konsystencji?
Mhm, możesz tym to zrobić. Będzie ci łatwiej, no.
A dawaj to tym.
Takie czekoladowe to po prostu będzie.
Wygląda jak taki ten, jak taki jogurt czekoladowy po prostu.
Albo budyń taki.
Taki budyń, no.
No, bo jest takie gęste trochę. To jest gotowe. I teraz musimy przygotować kolejną warstwę.
Dobra.
Tylko ona jest z masłem orzechowym. Czy my chcemy taką zrobić, czy chcemy zrobić...
No zróbmy tak, jak jest w przepisie.
Okej, bo myślałam, żeby ewentualnie zrobić bez masła orzechowego samym jogurtem. Bo to chodzi o to, że ta jest ciemna warstwa, a kolejna jest jasna.
Nie, z masłem orzechowym.
O to chodzi.
Okej, no to dawaj z tym, no.
Tak? Dobra. I kolejną warstwę robimy tak samo, czyli sto dwadzieścia gram jogurtu e, greckiego. Ogólnie chyba nigdy w życiu nie jadłam jogurtu greckiego. Może, może gdzieś w jakimś...
Nie, no jedliśmy na pewno, jako dodatek.
No właśnie, jako ten, ale tak, żeby robić na przykład jakiś deser z jogurtu, to nigdy.
Z greckiego raczej nie.
No, o, trochę za dużo.
O, no to posmakujemy od razu. Taka kwaśna śmietana trochę.
Ale dobre. Dobra, do tego jedna łyżka y, masła orzechowego.
Taka łyżka, czy taka bardziej dorodna jeszcze?
Nie, taka starczy, no.
Taka będzie git, nie?
I miód też do tego, nie? Tak samo dwie łyżeczki albo jedna.
Nawet dwie.
Wiadomo, te przepisy nie są najbardziej fit, ale są dużo zdrowsze niż takie, nie wiem, rzeczy, które my robimy w sumie sobie na deser, nie?
No albo po prostu baton, nie?
Są to po prostu zdrowsze wersje.
I jak robili te zmysłowianki, to chcieli mnie tam wziąć, wiesz? Dostałem ofertę.
Ale one ubijały masło wtedy.
No ale tak robiły tak...
Mhm.
No to ja też tak umiem.
A. Dostałeś wtedy ofertę, a powiedziałeś co?
Tak. Powiedziałem, że nie mam czasu.
I musisz zawsze pochlapać, nie?
No bo ja oszczędzam, trzepię.
No właśnie nie oszczędzasz, bo nawet to mamy tutaj.
No to, to nieważne.
No nieważne. Aj, ten Paweł. I teraz tak, bierzemy naszą szklankę, dodajemy na sam spód banany i to najlepiej takie...
Wiesz co, najlepiej by było, jakbyśmy mieli płaską szklankę.
No właśnie, też tak o tym pomyślałam.
Tylko ja nie wiem, czy my taką mamy w ogóle.
Taką wysoką, nie?
No, ta już będzie lepsza.
Dobra, no to układamy. To najlepiej właśnie ułożyć tak, żeby to było, wiesz, tak na bokach.
Żeby estetycznie to wyglądało.
Tak. Tyle starczy bananów, myślisz?
Myślę, że starczy. I co teraz?
I teraz na to dajemy tą warstwę z masłem orzechowym. No i musiałeś dodać tą łyżką, nie?
No co?
No tak, do, Paweł, do, mówisz i to ma tak ładnie to wyglądać estetycznie. I co ty odwaliłeś tutaj?
Przepraszam. Nie zrobiłem tego celowo, serio, chciałem ładnie to zrobić.
Teraz trzeba to wytrzeć. Jak to wygląda? Te, I teraz włożysz jeszcze raz ten palec.
Włożę drugi. Poprawię drugim.
Weź chusteczką to zrób, Paweł. Jak z dzieckiem, nie? Naprawdę, czasami... Piękna szklanka.
Proszę bardzo, i o co chodzi?
Ta szklanka się stała nagle mleczna.
No to jest taki efekt.
A, okej. Teraz dajemy tą czekoladową warstwę.
Obyś dotknęła, obyś dotknęła. Co to?
Jajco.
<laughs> No nie da się tego zrobić idealnie. A co to?
Jest mniej niż jak ty to robiłeś.
Ale jest.
Dobra. Teraz na to dajemy znowu banany.
Jak wam się nie chce tak układać, to możecie to wszystko po prostu w misce pomieszać i zjeść.
Ale to nie o to chodzi, Paweł. Teraz znowu dajemy białą warstwę. Jeszcze damy banana na górze. No i gotowe.
Wygląda trochę jak Monte.
Trochę tak.
Wiecie, co jest najbardziej przykre w takich deserach? Że teraz, żeby go posmakować, musisz go rozwalić. No, taka prawda. Smakuj pierwsza.
Dobra. W sumie nie musisz aż tak do końca.
Właśnie to jest spoko, okej. Fajnie, że są dwie warstwy, ze względu na to, że bierzesz sobie pierwsze dwie warstwy, jak je zjesz, to już dwie kolejne.
Tak, no.
To jest git akurat, to jest bardzo przemyślane.
Za dużo masła orzechowego.
Za dużo kakao. Nie czuć w ogóle słodkości.
I nie czuć nawet tej takiej kwasowości tego jogurtu. Ja lubię smak jogurtu naturalnego. I ja na przykład chyba wolałabym zjeść bardziej smak jogurtu z takim czymś, niż tego kakao i tego masła orzechowego.
Ale to połączenie masła orzechowego z kakao nawet jest niedobre.
No.
Straszne, bo kakao jest gorzkie, masło orzechowe jest...
Znaczy to, że jest gorzkie, to tam jakby nie jest aż tak źle, ale...
Ale ta gorzkość gryzie się z masłem orzechowym.
No, tak.
O to chodzi. Niedobre to jest.
Gdyby dać na przykład mniej tego e, kakao i tego masła orzechowego, to by było dużo, dużo lepsze.
Albo jakby dać nutellę i lody waniliowe zamiast tej białej i brązowej warstwy.
To miał być fit deser.
O, zapomniałem.
No.
Jaworscy nie polecają! Ile to miało wyświetleń?
Nie polecam. pięć milionów.
O, pięć milionów za dużo.
Więc teraz zrobimy sobie zdrowe ciasteczko.
Okej.
Dobra, bierzemy miskę.
Micho!
Kubek płatków owsianych.
Czyli do miski wsypujemy kubek płatków owsianych. Dodajemy jedną czwartą kubka peanut butter.
Tak.
Najgorsze proporcje są proporcje w kubkach. Nie lubię przepisów, w których są...
No ale w Stanach tak zawsze jest ogólnie, w większości.
A, bo to jest amerykański przepis. Dobra, no moim zdaniem to będzie jedna czwarta szklanki. To są takie dwie potężne łyżki.
I muszę teraz rozgnieść półtorej banana.
Dobra, banan rozgnieciony. Dodajemy do środka i wszystko mieszamy. W tym czasie jak Paweł miesza ciasto, to ja potrę na tarce czekoladę.
Czy ja mogę to wymieszać ręką?
Możesz.
Bo to masło orzechowe ciężko jest wymieszać. To tak będzie łatwiej. O. Wiesz co, mam wrażenie, że mam za mało płatków. Czy ja mogę wtedy na oko według siebie dodać troszkę więcej płatków?
No możesz spróbować.
Bo to była szklanka. A może mamy za małą szklankę?
No. Teraz tak, do tego dodajemy tą czekoladę i znowu mieszamy, Pawciu.
Co znowu? Ja dopiero myłem ręce.
No to trzeba wymieszać znowu.
A, bo tu jeszcze czekolada dochodzi. To mógłbym nie dodawać tych płatków.
No.
Ja myślałem, że czekoladę na wierzch się sypie czy coś, nie?
Też, dlatego trę dalej.
Dobra, mamy to.
I teraz trzeba to rozłożyć na blaszce.
Na blaszce. Jak dużo mam te ciastka robić? Takie malutkie, nie?
Znaczy ogólnie można zrobić z tego albo całą taką blachę po prostu jednego ciastka, albo można porobić małe.
Małe ciastka takie okrągłe porobię. Coś takiego. O.
No.
Składam ciastka, bo zapomnieliśmy o proszku do pieczenia.
Tak, w przepisie był jeszcze proszek do pieczenia.
No tak, no to musi wyrosnąć, nie?
No.
Jestem mega ciekaw tego smaku. No i smaku w sumie tego, co mamy w zamrażarce.
No. Dodam tak na oko, bo nie mam łyżeczki. Chyba tyle starczy, co?
No, będzie.
Dobra.
Dobra, wymieszane. I, i znowuż robię ciacha, widzowie.
Ogólnie ten przepis znalazłam na TikToku i wtedy pan robił takie wielkie ciasto i kroił na kawałki i wtedy to były jakby takie proteinowe batony, coś takiego, nie?
Batony. Aha.
Ale weszłam na jego Instagrama i ten sam przepis właśnie robił w wersji takiej ciasteczkowej, więc stwierdziłam, że wolę zrobić ciasteczka, bo one są takie mniejsze, fajniejsze i chyba lepiej to będzie smakować.
Się okaże. Ja jestem w ogóle sceptycznie nastawiony do takich fit rzeczy. Ja lubię rzeczy nie fit, bo one są na pewno dobre. Dobra, git, mamy to.
Dobra, ja teraz posypuję ciasteczka jeszcze czekoladą trochę. Wkładamy to do piekarnika na około dwanaście minut i w tym czasie może przetestujemy to, co było zamrożone.
Dobra, wyciągam wtedy. Ty to nie zamroziło się, to cały czas jest płynny jogurt. To musi poleżeć z dwie trzy godziny. No ja tak podejrzewałem właśnie, że to się tak szybko nie zrobi. Chcesz, żeby...
Na filmiku się szybko zrobiło.
Ty, ty chcesz, żeby ten jogurt był twardy, tak?
Tak, no.
No to nie, to, to my to musimy za trzy cztery godziny odpalić kamerę po prostu i przetestować. Także to przetestujemy po ciastkach po prostu. Dogramy, jak się zamrozi.
Okej, dobra, no to czekamy te dwanaście minut na ciastka.
No. Tak jest. Nie wygląda to źle.
No nie, jestem ciekawa, jak smakuje.
Ej, są nawet te ciastka takie sensowne.
No. I są dobre.
Nie są złe w smaku, są naprawdę dobre. No i tu jest dobre połączenie masła orzechowego z czekoladą.
Nie czuć takiego masła orzechowego mocnego. Czuć trochę banana, trochę masła orzechowego, trochę czekolady, trochę tego płatków owsianek. Jest idealna proporcja wszystkiego.
Zajebiste ciastka.
Mhm.
I plus tego ciastka jest takie, że ono jest takie syte.
Wszystkie byśmy nie zjedli.
Zjesz jedno, dwa i masz dosyć.
Mhm, ale jest zdrowe.
To jest przepis, który polecamy.
No i jeszcze damy znać, co z tym w zamrażarniku, nie? Jak już się zamrozi, to wtedy przetestujemy i zobaczymy, czy jest dobra. E, przed chwilą spojrzałam i nasz deser jest już zamarznięty. O, to jest zimne.
Leżało kilka godzin w zamrażarce, no to...
No ma to sens, no.
Wyciągaj.
Nie mogę!
Daj, ja wyciągnę.
Jakby serio, próbuję, ale nie mogę.
Żadne widelce.
Ta. To nie jest, to niezły widelec.
<laughs>
No dobra, już spróbuję ten widelec.
Ło!
Dobra, wiesz co? Inaczej. Zobaczcie, jak to wygląda w ogóle. W sumie wygląda tak, jak wyglądało, tylko jest zamarznięte. I co? I teraz powinno się odłamywać kawałek tego z owocem, tak?
Tak, tak, dokładnie. O, mam pomysł. Weźmiemy blachę i nalejemy na nią gorącą wodę.
Róbcie to w plastiku sobie jak coś. I po cholerę ten papier w ogóle.
No bo pani miała też na papierze.
Bez sensu.
Pani miała na papierze.
Powinno się to robić w plastiku bez papieru i wtedy plastik bez problemu wyginasz i to wyciągasz.
Ale pani robiła tak. Nie gryź, nie gryź!
Okropne. Serio niedobre. Zamarznięty jogurt to jest sam kwas.
<laughs> Miałeś nie smakować!
Normalnie jakbyś kwas cytrynowy jadła.
Nie, to jest jak frozen yogurt.
No nie. Przecież ta malina mi zęby połamie.
Weź, Paweł, czepiasz się wszystkiego, co można się przyczepić. Poczekamy chwilę, to się ociepli, zaraz wszystko ładnie odejdzie i będzie wszystko pięknie, tak jak miało być. Przestań, Paweł. Zawsze wszystko krytykujesz. Zostaw to. Nie, nie smakuj!
No.
Czy ty musisz to wszystko smakować przed czasem?
Przepraszam.
O, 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 o. O to chodziło.
No, odeszło, no dobra. Tak to wygląda jak taki baton. I co, teraz łamię sobie kawałek.
Jak czekoladę. No, mi smakuje.
Jak tam? Przecież to jest kwaśne jak cholera.
Mm-mm.
A maliny w ogóle nie czuć, więc ta malina, widzowie, rozpada się na części pierwsze.
Jest dobra malina, czuć ją. Nie no, trzeba chwilkę poczekać, aż te owoce się rozmrożą, ale ogólnie jest dobre. Jeszcze jak będziesz to z czekoladą? Mhm.
Ty sobie żarty ze mnie robisz?
Ty co żarty robisz? Moim zdaniem zajebiste.
Ugryź to.
Ugryź to z czekoladą.
Kwaśne!
Dla mnie to nie jest kwaśne. Dla mnie to jest dobre. Ja, widzowie, tutaj daję takie dziewięć na dziesięć. Jak chcecie zjeść sobie coś takiego lodopodobnego, to to jest bardzo dobre. Paweł, czy ty czepiasz się, bo się czepiasz?
Nie, nie czepiam się, bo się nie czepiam. Nie, serio. Nie chodzi o to, że się czepiam, bo się czepiam. To jest okropne, mi to nie smakuje.
No to tobie nie smakuje, mi, mi smakuje.
Ja bym...
Ja bym mogła to jeść. I ja sobie będę robić.
Wiesz, ja... Ja bym to dał, jakbym nagrał jakiś challenge na YouTube, ja bym dał to jako karę. Serio, to jest tak kwaśne, przez to, że to jest zmrożone. Wszelkie jakieś inne smaki, które czujesz w jogurcie, zostają wyeliminowane i zostaje sama kwasowość. Jakbyś normalnie łyżkę cytryny jadł.
A według mnie jest super.
No to się nie dogadamy tutaj. Tak jak zwykle się dogadujemy, tak tu się nie dogadamy.
To smakuje jak frozen yogurt, który jedliśmy w Stanach.
No chyba sobie nie żarty robisz teraz.
<laughs> Ty co żarty robisz?
Żarty sobie robisz, ty, ty wkręcasz, wkręcasz mnie.
Smakuje jak frozen yogurt. Serio? O...
Wkręcasz mnie.
Ja polecam, widzowie.
Jakby całkiem poważnie, posmakujcie i dajcie znać, bo mi nie smakuje.
To było na tyle. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał.
Pa, pa, pa!
Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!